Ela stwierdziła, że jak kot przyszedł o trzeciej w nocy, to należy mu się dom. My kupiliśmy dom we Włoszech, a kot dostał za darmo <laughs> dom we Włoszech.
On ma przez ten narodowość zieloni.
Najprawdopodobniej nie będzie z niego korzystał, ale...
Może się schowa, no kurde.
Bo do domu, do domu nie chce wejść, a siedzi przed domem i moknie.
Może zakopana.
Siano, kot w środku ocieplone. Także śmiało może nas teraz olać. <laughs> Może i miskę do środka daj.
Mówisz?
No.
No to daj chociaż trochę tam kurde żarcia, żeby wyszło. No tam masz, zobacz, tu, zobacz.
Miska w środku, kot dupa na zewnątrz. I tak, i tak dalej moknie. Dobra.
No zaraz, żeby skończyła to, wyciągnę jej miskę, może zaskoczy, że może tam sobie wejść.
Pogodę, to nie wiem czy widać, ale, ale leje.
No wystarczy na mnie spojrzeć.
Pewnie nas oleje. Ciągle drugi dzień. Przeprowadzam test węgla angielskiego. Znaczy angielskiego. To jest brykiet, kurde, węgiel, kurde, ja mówię też tak jakoś dziwnie. Tak to wygląda. No, jak jest trochę tylko dane drewna na spód, takiego na rozpałkę i potem to jest wrzucone, to to w ogóle się nie chce palić, nie? Trzeba pociąć taką grubszą gałęziówkę, tym rozpalić i potem jak już się porządnie rozpali, to wtedy można tego nawrzucać i, i wtedy to ma ręce i nogi. Samo bez sensu w ogóle. Wczoraj wieczorem żeśmy nałożyli tego drewna trochę i potem tego brykietu. To zaczęło się dosyć dobrze palić. Także wczoraj praktycznie od nocy, jak przyjechaliśmy, do, do drugiej po południu, bo wtedy żeśmy się obudzili, to jeszcze był żar. Jeszcze były małe te kostki brykietu, które się żarzyły, także nie jest źle. Oczywiście mogłoby być lepiej, nie? To nie jest jak to węgiel, zwykły węgiel, który się będzie palił. No i sam plus do tego dobry jest, że nasz kominek jest, może przyjąć węgiel, no i może przyjąć drewno, nie? Te ruchome ruszta w środku, to one dużo robią. Na razie mamy chyba szesnaście stopni w domu, ale tutaj przy kominku to jest ciepło. Jak przyjechaliśmy, było osiem i osiem przecinek dziewięć stopnia w domu. Jak kładliśmy się spać, było około dwunastu. No a teraz jest szesnaście. Co jest jeszcze taką znośną temperaturą, jeszcze nie taką optymalną jak dla nas, ale, ale już jest dobrze. Zobaczymy, o ile to podniesie nam teraz temperaturę do góry.
Nawet osiemnaście w kuchni. Tak dwadzieścia dwa. To wtedy będzie gucio. Tak ogólnie to mamy biedę z prądem. Mamy sześćdziesiąt osiem procent baterii. Jak wczoraj przyjechaliśmy, było dziewięćdziesiąt, ale cały dzień pada. Jutro też ma padać i ma być zachmurzone. Dopiero gdzieś koło południa, znaczy koło południa, koło trzeciej, czwartej ma być trochę lepiej. Ale to już wtedy będzie po ptokach, bo słońce nie będzie padać na panele. Także najprawdopodobniej jutro będziemy montować nasz zestaw baterii dodatkowy, żeby to miało ręce i nogi. No nie musimy na razie oszczędzać, bo jeszcze tych kilowatów nam tam zostało w tej baterii, no ale <laughs> lepiej być zabezpieczonym, nie? Ela jest tutaj multitasking, tutaj ciasto będzie się robić. Znaczy Ela będzie robić, nie będzie się robić. A tu nasza kolacja, włoskie pierogi. Dziękuję. To jest co, nasze pierwsze jedzenie, kurde, takie ciepłe od, od kiedy?
Od promu.
No fakt, bo na promie. Ja tu jeszcze zjadłem tą podgrzaną pizzę, kurde, w Szwajcarii.
A no tak, bo ja miałam sałatkę do tego.
A ty miałeś <laughs> sałatkę. No a w ogóle to w Szwajcarii ja proponuję nie jeść, nie pić i nie tankować.
A właśnie, pierwszy posiłek od Szwajcarii, bo pan nie chciał zapłacić dwadzieścia euro za obiad.
dwadzieścia euro za burgera to ja przepraszam bardzo.
No nie no, burger był tańszy, nie?
No jak? dwadzieścia kurde euro za burgera wołali. No przecież chyba by mnie musiało pogiąć, <laughs> żebym kurde zapłacił dwadzieścia euro za burgera. <coughs> Aż się zakrztusiłem. <laughs> W życiu. Dobra. Jemy teraz. Ela teraz wysyła wiadomości do wybranych osób, że kupiliśmy jeszcze jeden mały dom we Włoszech. Znaczy tą budę dla kota. Tylko najpierw wysyła wiadomość, że kupiliśmy mały dom. Czeka aż yy, przeczytają, a potem <laughs> dopiero pisze, że to buda dla kota. <laughs>
Mhm.
Dla kariery na YouTube?
<laughs>
Remont będzie?
Nie, no co ty, napiszę, że to nowe budownictwo. Siedziałem przy kominku i tak się zastanawiałem, dlaczego tak mało prądu nam naładowało. Bo Victron nam naładował półtora kilowata tutaj dzisiaj. Ale z tych paneli z pergoli to było dzisiaj zero i dlatego jest, i dlatego dzisiaj jest tak mało, kurde, prądu. Ale teraz patrzcie się na to. Ja myślę, że to po prostu było zmęczenie materiału wczoraj wieczorem, znaczy w nocy i, i dlatego nie załączyłem w ogóle paneli słonecznych, żeby ładowały. Jutro już będą ładować. Co nie zmienia, co nie zmienia postaci rzeczy, że jutro będziemy musieli tutaj wszystko stąd ogarnąć, bo mamy tutaj Saigon. Zakupy już dzisiaj zrobiliśmy, także jutro nie będziemy musieli jechać. A jutro wszystko trzeba będzie poprzesuwać i tutaj w rogu zacząć montować stelaż pod baterię i te baterie. Baterie w dalszym ciągu są u góry w samochodzie. Dzisiaj spaliśmy do drugiej, potem pojechaliśmy na zakupy i takie cały czas ze sobą wozimy. Jutro trzeba je dopiero będzie znieść na dół.
To nowy.
Ciasta chyba nie będzie. <laughs>
Będzie. Co babki kiedyś miksery miały? Dobrze, że jajka z cukrem zdążymy.
Nowy, nowy kurde mikser. Ile on razy był użyty?
Czy?
Trzy razy użyty. Coś śmierdzi spalenizną. Mamy, on był tutaj kupywany, nie?
No.
A u Chińczyka <laughs> był kupywany. Nie mamy rachunku, co?
Hmm?
Nie mamy rachunku.
Nie wiem, może gdzieś jest. Jak nie ma go tutaj, to może gdzieś go zwinęłam w torebce i jest w Ikei.
Znaczy zgrzał się.
A, gorący.
No mówię, zgrzał się. <laughs> Normalnie szkoda pieniędzy, kurde, było na to wydawać. Żeby człowiek wiedział, to by nie kupił, nie?
Nie wiem, czy jakiś tańszy też nie zgarnęłam.
No ale to nie znaczy, że masz deszcz, nie? Nie wiem ile, nie wiem ile on tam...
I, ale to czekaj, to nie wydałoby pieniędzy, to przepraszam, jak miałam ostatnie ciasto zrobić? Z miksera.
<coughs> Kurde, śmierdzi to to.
Ciasto się jadło, nie?
Ciasto się jadło. Tylko przelicznik ilości, ilości ciast do żywotności miksera jest nie za bardzo.
No to... Poza tym takie gadanie, jakbym wiedziała, że upadnę, to bym sobie usiadła wcześniej, tak?
Tak.
No dobra, już idź.
Babka pomimo spalonego miksera wyszła wyśmienicie. W całej kuchni było czuć ciasto i pachnącą skórkę pomarańczy.
Dzień dobry. Dzisiaj mam piękny nowy dzień. Nawet słońce trochę świeci. Ale w domu cały czas jest zimno. piętnaście przecinek dwa stopnia. W tej chwili jedynym plusem jest to, że w końcu coś produkujemy. jeden przecinek osiem kilowata idzie z paneli słonecznych do baterii. To dobrze, bo mamy... Było do pięćdziesięciu procent rano, a już jest pięćdziesiąt pięć procent. Także trochę lepiej. W piecu się nie pali. Nie ma drewna. Trzeba iść szykować drewno. Otwieramy drzwi i co? Jaśnie pani z domu jednorodzinnego wylazła. Głodna jesteś? A? Jeść? Chodź. No chodź. Czekaj. Nie no. Trzeba przyznać, że w słońcu, kurde, jest ciepełko. Jest bardzo fajnie dzisiaj. Trzeba dokarmić zwierzynę. Masz. Masz. Niech głodna nie siedzi, nie? Dobra, teraz trzeba zobaczyć, co tu możemy obciąć. Na razie tutaj mamy jeden wielki Saigon. Wszystko jest takie drobne. Najlepiej to by było wyciąć to za domem. To by nam pomogło, nie byłoby liści z dachu, ale to chyba nie dzisiaj. To trzeba byłoby do kosy spalinowej końcówkę założyć na do cięcia drewna i wtedy dopiero. Najprawdopodobniej pójdziemy w te chaszcze. Tak i tak to trzeba ściąć, także będziemy tutaj coś wycinać. Nie wiem. Ten tutaj jest wyschnięty. A co tutaj jest? Same, same takie dziadostwo, nie? Nic konkretnego. Przydałby się jakiś taki job twoju za moju, żeby, <laughs> żeby uciąć raz i mieć spokój na tydzień, nie? Nic. Idę po piłę. Jest tak dosyć gęsto.
O. Na razie starczy. Nie?
Dobrze, że taka w miarę pogoda jest, że nie muszę tego w deszczu robić, nie? No to takie nie za bardzo wyschnięte. Potrzebujemy czegoś, żeby się... O, to jest wyschnięte. Potrzebujemy czegoś, żeby się od razu rozpaliło, nie? Kurde, to zasadniczo może tylko z wierzchu będzie tylko mokre. Dobra, spróbujemy to wytarmosić. Uff. Łamać. No nic, to chyba starczy, żeby rozpalić w piecu teraz, nie? Kocioł, ty tak jak kurde masz pod nogami będziesz stać? Kurde, co jest?
I tak minął nam pierwszy dzień i poranek następnego. W następnym odcinku będziemy montować nasz bank energii. Zapraszamy. Do widzenia wkrótce.